Witam serdecznie na kolejnym gniecie. Dzisiaj witam z wami bardzo późno, bo już jest wieczór. A to dlatego, że tak jak mówiłem wczoraj, miałem jechać na lotnisko po rodzinę i przyjaciół i na to lotnisko pojechałem do Warszawy na Chopina, ale lot był bardzo opóźniony. Przylecieli bardzo późno w nocy, wszystkim pociągi już się porozjeżdżały. Przyjechaliśmy tutaj na bazę, pospałem z 2 godzinki, bo tam gdzieś koło 4 nad ranem byliśmy. I dzisiaj wszystkich porozwoziłem, właśnie wróciłem z Sochaczewa, jeszcze byłem u pana mechanika, bo Skodę zostawiam, w końcu ta turbina ma być zrobiona, nowa wsadzona. Myślałem, że dzisiaj Skodę zostawię, jednak dopiero na dniach jak część przyjdzie, także parę najbliższych dni będzie mnie czekało bez Skody. No i już jest dawno pora, żeby puścić kury na zielonkę, część już jest na grzędach, tylko Edziowi szybciutko obiad przygotuję. Dzwonił pan, że już jedzie do mnie z bronami. Zaraz będą brony na bazie, a przyczepka już jest na bazie. Jeszcze dwukółkę kupiłem. Już wam wszystko pokazuję, tylko obiad i kurki puszczam. Obiad podany, a bardziej taka obiado-kolacja. Balbin się drze w niebogłosy. Wiem, wiem, że już jest po czasie. Lećcie, lećcie, ale powiem wam, że ojej, naprawdę nie mam 20 lat, się na nocki pracowało, to ile razy po nocce się zajechało, te 2-3 godzinki pospało, cały następny dzień normalnie funkcjonowało. A teraz w nocy pospałem tylko z 2 czy 3 godzinki, bo nie było czasu. I dzisiaj to ja do tyłu chodzę, już nie jestem zwyczajny. Ja... Maluszki to już spać poszły. O, teraz na trytytkę zamykam oczywiście. Błoto narobione w wodzie, ale te poidełko to jest całkiem niezłe, tylko wysypać mi się nie chce. Słoma. Nie jest źle. Teraz to już dzisiaj pewnie też nie wyjdziecie. Tu zrobione, tu zrobione. Na dzisiaj będzie. O, już tam kurka z maluchami już idą spać. A tutaj oto mój najnowszy zakup. Ta dwukółka, którą wczoraj dopompowywałem, porobiłem tutaj dno całkiem solidnie. Jak na mnie się okazało, że bardzo dobrze to solidnie zrobiłem, bo z panem rozmawiałem i pan mówi, a wiesz co, ta dwukółka, co ci pożyczyłem, to w sumie mi nie jest potrzebna, możemy się dogadać, że ją sobie weźmiesz. No i dwukółka kupiona, okazyjnie bardzo, no i mi się tutaj przyda. Malutka jest, zwinna, się nauczę jeździć przynajmniej z przyczepką na takie zbieranie kamieni, jakiś kurzak, gnój na pole. Powinna być bardzo, bardzo przydatna. Jest do tego tylny bort, tylko muszę po niego skoczyć. Dzisiaj oczywiście to nie było na to czasu. Dzisiaj jest w biegu taki dzień, że hej. No jeszcze pewnie takich kupek kamieni to nie jeden przywiozę. No i kamyki się przydadzą na jakiś skalniaczek albo na oczko wodne. A propos oczka wodnego, kolejna rzecz mi przyszła. Paczka.
Idę wam pokazać, jakie oczko wodne przyszło, ale tak pokazuję tylko namiot, bo tyle ludzi było, że w namiocie dzisiaj spałem i bardzo dobrze mi się spało, chociaż bardzo krótko, ale przyjemnie, bo ciepła noc była, świeże powietrze. Częściej muszę w namiocie spać. No zaraz pewnie Żbik przyjdzie, bo jak wracałem samochodem stamtąd, to widziałem, że przez drogę przeleciał i lasem szedł tutaj na obiad. Zaraz pewnie przyjdzie, nie nasypuję mu wcześniej, bo te towarzystwo bardzo chętnie jemu wyjada posiłek. No i chyba zaraz przyjdzie, on przychodzi tutaj, czeka i wtedy mu nasypuję, ale jeszcze porządek trzeba mu z miskami zrobić, bo tu już z czterech naraz je. O, perełka chyba tam jakąś myszkę zwąchała, bo ostatnimi dniami się zrobiła tak łowna, że hej, no trzy myszy ostatnio były przed drzwiami i do tego jeszcze jedna w moim bucie. Perełka, ale na kurki to nie poluj, tylko na myszki. No bardzo możliwe, że one gdzieś tutaj się kręcą i przychodzą do tej paszy u nich. O, słyszę ciągnik, chyba już jadą moje bronki. Będę już miał prawie komplet takich podstawowych narzędzi rolniczych. I przywiózł mi pan brony, już są na podwórku, już się rozliczyliśmy. Ładne, no mam nadzieję, że ten ciągniczek uradzi, ale myślę, że powinien. One są z tych troszkę lżejszych, tutaj ze sobą poszczepiane, tu na takich zaczepach. No do równania pola powinno być dobrze, oby tylko ciągnik uradził. No to takie podstawowe maszyny rolnicze, pług, brony, dwukółka. To, co chciałem w pierwszej kolejności kupić, bardzo szybko udało mi się skompletować. No dosłownie parę dni, nie spodziewałem się, że tak szybko. Wici się rozeszły po okolicy, że szukam. No i tak tu ktoś coś miał, tu ktoś coś miał. To z tą dwukółką się udało. No i udało się zmieścić w takim bardzo niewielkim budżecie, jaki miałem. Za wszystkie te trzy maszyny łącznie wyszło niecałe 2000. No to nie jest źle, one to wiecie, i na wagę są sporo warte, bo to i przyczepka jest tam metalowa, i podłogę ma metalową, pług bardzo ciężki, brony, to na kilogramy przeliczyć to by było sporo. Także z tego jestem bardzo, bardzo zadowolony. Ale wiecie, kupić to jedno, teraz się nauczyć to wszystko obsługiwać, jak pług ustawić. Dziękuję bardzo wam, bo dostałem dużo filmików, jak pług ustawiać. Nawet nie miałem czasu ich obejrzeć. No dzisiaj to już nic nie ogarnę, ja się zaraz obalę. Naprawdę oczy mi się zamykają. Dobrze, że gdzieś za kierownicą mi się nie przysnęło. No to już nie te czasy, co się noc cało nie przespało i cały drugi dzień latało. To już tak nie ma. Coś jeszcze chciałem wam powiedzieć, ale już nie wiem co. No pług, brony, dwukółka, wszystko jest, tylko teraz robić.
A propos paczki, to taka paczka mi przyszła z takim basenikiem. On nie jest za duży, bo ma 2,20 na 1,50 m na 60 cm wysokości. I myślałem, żeby to zrobić, przetestować przynajmniej, bo jakąś super promocję trafiłem, nie wiem, 300 zł to kosztowało, czy nawet niecałe. I się zastanawiam, czy by tego nie zrobić jako takie oczko wodne, czy to dla emu, czy dla kaczek i gęsi, jak będą osobno 60 cm, czy emu by wchodziło i wychodziło, nie wiadomo. Myślałem też, że można by połowę wkopać, to by miały tylko 30 cm. No ale jak wejdą do środka, to znowu mają 60, żeby wyjść. Kaczkom i gęsiom to bym tutaj zrobił taki podest z jednej strony, a z wody to już by pewnie wyszły, ale też można zrobić trochę takiego podestu z drugiej strony, bo chodzi mi o to, że to można, wiecie, wodę wypompować i dosyć łatwo to można umyć, można obrócić do góry nogami, przetrzeć i tak dalej. A takie oczko wodne stałe wkopywane, jakby mi zabagnią, zabrudzą, to ciężko cokolwiek by było z tego zrobić. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Przetestujemy. W razie czego to ja się będę mógł w tym kąpać. Już kiedyś, kiedyś, kto pamięta, podobny basenik był na bazie. Przez niedługi okres, ale był. O, a z paczek tak przy okazji to przyszła mi jeszcze wędka, taka leciutka, ona ma chyba do 10 gram wyrzutu, bo ja tak bardziej pod okonki patrzyłem. I podbierak, i tutaj różne przynęty, wahadłóweczki. O, one mają co prawda 11, a te nawet 13 gram, no ale to powinno uradzić. Dosyć ciężkie. Był tutaj mój przyjaciel, który bardzo się zna na wędkowaniu, mówił, że jak na rzekę, to trochę ciężkie, może bardziej lepsze by były na jezioro, bo będą szły niżej i na rzece to nie wiem, zaczepów można nałapać czy coś. No i trochę gum. Na gumy to ja za bardzo nie umiem łowić, ale można się nauczyć. Tylko z tym wędkowaniem wiecie, jaki jest teraz problem. Najbliżej mnie jest rzeka Wkra, tutaj parę kilometrów przez las, nie tak daleko, ale tam jest przyducha. Podobno dzisiaj nawet w Radiu Ogólnopolskim, jak jechałem, słyszałem, że jak były ulewne deszcze, to zmyło trochę nawozów z pól, poszło do wody, nie ma tlenu i teraz ryby to się tam łatwo łapie, nawet nie trzeba mieć wędki, można je po prostu ręką wybierać, bo pływają do góry brzuchami, bo w rzece nie ma powietrza. No nawet tam mówią ludzie, że to taka katastrofa ekologiczna, nie wiadomo jak szybko się te ryby tam odrodzą, ale pomyślimy, może kiedyś nad Wisłę, może nad Narew, może nad Bug, może nad jakieś jeziorko, może do tego Kosewa, bo tam są takie stawy, na które nie trzeba mieć dodatkowych zezwoleń, wystarczy karta wędkarska. Kiedyś tam, no kiedyś, za tydzień, dwa, może trzy, jak będzie czas, to na rybki sobie razem pojedziemy. Może coś złowimy, jak złowimy coś fajnego, to się może nawet uwędzi, bo ja raczej jestem z tych osób, no nie, że jestem mięsiarzem, że tam wszystko trzeba brać, ale z takiego wypadu na ryby, jak się parę ładnych rybek trafi, to jedną czy dwie ładniejsze sobie wziąć, uwędzić, czy na grilla, To jestem jak najbardziej zwolennikiem. Takie złapane przez siebie ryby, jeszcze w jakimś czystym jeziorku, to naprawdę super smakują. O, kurki już na grzędach wszystkie. Dużo to się dzisiaj po zielonce nie nachodziły, ale z takich pozytywów to te nowe już w końcu śpią ze wszystkimi i są wymieszane. Dwie tutaj, jedna gdzieś tam, jedna czarna na tamtym lubi spać. Także wmieszały się zupełnie w stado, już ze wszystkimi sobie urzędują. No i bardzo, bardzo dobrze. I bocianek w końcu wrócił na swoje miejsce, bo ostatnio to mi robił takie psikusy. Co noc gdzie indziej spał. To z tyłu na grzędzie, to gdzieś tam, to gdzieś tam bliżej indyka. I tak wchodziłem, patrzę, nie ma bocianka, wszyscy są. Gdzie się podział bocianek? Już przerażenie w oczach. A teraz od paru dni wrócił na te miejsce, na którym zawsze śpi. No i już tutaj śpi. Już nie lataj nigdzie indziej, nie lataj. Kury na grzędach, ale te towarzystwo to się jeszcze kręci. I jeszcze się pokręci, znając życie, do czarnej nocy sobie skubią. No one to lubią zielonkę, wiadomo. No i mam wrażenie, że dla nich ta ciemność, jak się mówi, kurza ślepota, że one w nocy nie widzą, to jednak te wodne ptactwo, jak gęsi czy kaczki, chociaż kaczki to się już chyba zeszły, to lepiej widzą w ciemności, bo nieraz to naprawdę ciemno jest całkiem, a jeszcze się potrafią kręcić. A wracając do tematu przyczepki, która jest tutaj nowym nabytkiem na bazie, taki kołeczek wziąłem, żeby dyszla podrzucić do góry, żeby łatwiej się podczepiało, ale jest z nią jeden taki mały problem. Nie jest on jakoś bardzo duży i pewnie nie trzeba będzie nic z tym robić, chociaż pewnie byłoby wygodniej coś z tym zrobić. Nie obali się? Nie obali się. Ale właśnie, tak jak teraz, u mnie zaczep w tym Władimircu to jest nawet jeszcze ciut niżej niż teraz to jest wstawione i ona jest pod takim kątem. A podgórny zaczep, jak próbowałem, to jest pod takim kątem. I bo pan, który ją użytkował do tej pory, to jeździł Ursusem i widocznie tam ten zaczep jest w trochę innym miejscu, bo pan miał na równo. Nie wiem, czy to da się jakoś przerobić, czy się nie da. Nawet podjadę ciągnikiem, to wam bardziej pokażę, o co mi chodzi. O, na tym kołku to nawet jest ciut jeszcze za wysoko. Zobaczymy, czy ja to uradzę samemu rękami przestawić. Gdzieś tutaj może położę kamerkę. No, tylko się nie obal, bo ją przeciąża do przodu. Ta przyczepka jakoś bardzo ciężka nie jest, ale bardzo lekka też nie. O, dobra.
Jeszcze kawałeczek podepniemy. Gdzie to jest? Tutaj. Dobra, przeszło, przeszło. I na tym dolnym zaczepie ona ma taki duży kąt, a na górnym zaczepie ma w drugą stronę taki duży. Do zbierania kamieni to tak nie jest źle, bo się wrzuca. Wygodniej wiadomo, bez tego bordu to nam się zsypują tutaj, ale docelowo może by coś się wymyśliło, żeby było na równo, ale nie wiem co. Jak będzie tak jak jest, też nie będzie źle. O, już słońce za choiny zaszło. Także ja się z wami żegnam. Dzisiaj taki króciutki gniot, bo naprawdę późno do domu wróciłem. Noc praktycznie nieprzespana, to lecę to poskładać i spać. Prawda, perełka? A perełka w nocy to pracuje coraz mniej. Śpi w domu, tylko lata po dworzu i znosi myszki. Chyba idzie ciężka zima, bo już perełka wcześniej to bez problemu tu przechodziła. Teraz troszkę brzuszek haczy, co? Troszkę haczy, ale jeszcze nie jest źle. Na zimę perełka zawsze nabiera masy. Dobra, to ja się z wami żegnam. Zapraszam na jutro na 7 rano. Jutro już chyba wrócimy do normy, coś tam od rana sobie podziałamy. Także do zobaczenia jutro. Na razie. Cześć. Przyszedł żbik, przyszedł. Nie podchodzę zbyt blisko, żeby się nie przestraszył, ale tyle to chyba mogę, co? Nie będziesz na mnie z takiej odległości syczał. A ostatnio widziałem, perełka podeszła, jak on jadł i się bałem, że wiecie, będzie jakaś awantura o miskę, chociaż perełka suchego nie lubi. Ale się dotknęły nosami, powąchały. Chwilę perełka posiedziała i sobie spokojnie, bez żadnych nerwów poszła na podwórko dalej robić swoje.